Będzie pochwalony.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Co was sprowadza?
Musimy...
Chcielibyśmy.
Chcieliśmy wziąć ślub. Ślub.
Poczekajcie chwilę. Teraz trzeba będzie nauki przedmałżeńskie przyspieszyć, żeby skandalu nie było. No i gdzie jak? Terminów nie mam.
Mam pieniądze. Zapłacę.
To i dobrze. Parafia, sami widzicie, uboga. Rynny trzeba powymieniać. Wiecie, ile teraz takie rynny? 2000, tyle co za ślub. Z chrztem nie zetrę. Młodzi jesteście, dacie co łaska.